Rosjanie wysłali na stolicę Ukrainy trzydzieści pięć dronów. Ukraińcy twierdzą, że zestrzelili wszystkie. Szczątki bezzałogowców spadły na prywatne domy. Pięć osób zostało rannych. Tej nocy Rosjanie zaatakowali także Odessę. Wystrzelili na miasto osiem rakiet manewrujących. Niektóre udało się zestrzelić, ale pozostałe uderzyły w magazyn żywności i hotel.
Світ знав про кожен факт російського терору проти наших людей, щоб світ говорив про те, що робить держава-терорист, про те, як ми захищаємо.
Świat musi wiedzieć o każdym rosyjskim akcie terroru, o tym, jak próbujemy chronić ludzkie życie. Świat musi na ten temat rozmawiać.
Na froncie ciężkie walki toczą się tylko w Bachmucie, który Rosjanie chcą zdobyć przed Dniem Zwycięstwa. Mają jeszcze kilkanaście godzin, aby zająć brakujące pięć procent miasta.
Конечно, тяжело сравнивать.
Atakują przede wszystkim rosyjscy najemnicy z grupy Wagnera. Jej szef kilka dni temu zagroził, że zaprzestanie ataków, bo nie ma amunicji, ale dziś ogłosił, że grupa Wagnera dokończy zdobywanie Bachmutu.
Dziś grupa Wagnera posunęła się do przodu o dwieście osiemdziesiąt metrów. Idziemy dalej, czekamy tylko na amunicję.
Рвалося до наших міст і сіл, так і зараз це робить.
Prezydent Wołodymyr Zełenski ogłosił, że Ukraina będzie świętować Dzień Zwycięstwa ósmego maja.
Як тоді вбивало наших людей,
Dołączyła w ten sposób do krajów Zachodu, które świętują pokonanie Niemiec i Hitlera dziś. Rosja i inne kraje postkomunistyczne obchodzą go jutro. Różnica bierze się stąd, że kiedy ostatni raz Trzecia Rzesza podpisywała kapitulację, a robiła to dwa razy, w Niemczech był ósmego maja, a w Moskwie już dziewiątego. Stalin nakazał, aby świętować według czasu moskiewskiego. Dziś Ukraina zerwała z tą tradycją.
згадуючи героїзм мільйонів українців у тій війні проти нацизму, ми бачимо такий же героїзм у діях наших воїнів зараз.
Wspominając bohaterstwo milionów Ukraińców w wojnie przeciwko nazizmowi, widzimy takie samo bohaterstwo w działaniach naszych żołnierzy także dziś. Zło niestety powróciło. Choć agresor jest inny, to ma taki sam cel – zniewolenie albo zagładę.
Але та сама мета – поневолення або знищення.
Jutro Ukraina też będzie świętować, ale nie sowiecki Dzień Zwycięstwa.
День Європи.
Będzie to Dzień Europy, która wspiera Ukraińców przez całe te dziewięć lat rosyjskiej agresji i czterysta trzydzieści dziewięć dni inwazji na pełną skalę.
Європи об'єднаної, в основі якої має бути і буде мир. Європи нашої, частиною якої Україна завжди була і переможуть рашизм.
Będzie dzień jedności z Europą. Pokonamy Rosję.
Rosja też szykuje się do Dnia Zwycięstwa. W kraju wybucha coraz więcej tajemniczych pożarów i dochodzi do innych katastrof. Dzień Zwycięstwa powoli zamienia się w dzień klęski.